Dzień dobry, dziś znajdujemy się w Duninowie na ulicy Cichej, gdzie zapraszam Państwa na prezentację domu. Obejrzeli Państwo prezentację domu, który ma przeszło sto metrów kwadratowych. Dom ten usytuowany jest na działce siedemset metrów kwadratowych. Jeśli zainteresowała Cię ta oferta, to weź telefon i do mnie zadzwoń.
Two separate time zones. Either way, we going all night long. Up late, smiling at your iPhone. I know the memes that I sent got you laughing up.